Zapraszamy mieszkańców miasta i gminy Strzegom, szczególnie dzieci i młodzież, do udziału w pikniku rodzinnym, w sportowym pikniku rodzinnym, który odbędzie się w sobotę 8 września na obiektach Ośrodka Sportu i Rekreacji w Strzegomiu. Organizatorem tej imprezy jest Amatorski Klub Sportowy w Strzegomiu, który chciałby zaprezentować, pochwalić się swoją działalnością w programie prezentacje sekcji, pokazy judo, mini turniej piłki nożnej, pokazy sekcji siatkówki, prezentacja sekcji łuczniczej, pokazy strzeleckie, prezentacja sekcji tenisa stołowego i wspinaczki sportowej. Serdecznie zapraszamy mieszkańców miasta i gminy Strzegom do udziału w pikniku rodzinnym 8 września w sobotę na obiektach Ośrodka Sportu i Rekreacji w Strzegomiu.